Pani Kasiu, bardzo dużo się ostatnio dzieje, ale ja widzę, że znalazła Pani czas na ten wyjątkowy event, no i wspaniała stylizacja.
Ach, tak, dziękuję. Faktycznie dużo się dzieje, bo y, wszyscy, wszyscy, znaczy dużo się otwiera, dużo się dzieje świątecznie, ale ja zawsze kibicuję kobietom aktywnym i faktycznie dzisiaj to spotkanie tak dla mnie, dla mnie istotne, bo po pierwsze kocham okulary, to jest oczywiste jak słońce. Mam ogromną kolekcję i naprawdę lubię. A po drugie faktycznie myślę, że to dzisiaj kwestia takiego trochę wsparcia dla dziewczyn, bo Bo tak jak mówię, lubię takie y, aktywne, dynamiczne kobiety, które ciągle przekraczają y, swoje granice, tworzą nowe rzeczy i, i, i stąd moja obecność tutaj.
No właśnie, Pani sama jest niesamowicie aktywna. Zastanawiam się, czy to macierzyństwo trochę wystopowało pewne zawodowe aktywności.
To na pewno, to zdecydowanie wystopowało i zawodowe, i też towarzyskie. Na pewno nie jestem tak atrakcyjna <laughs> towarzysko jak kiedyś. Natomiast ono też uruchomiło we mnie jeszcze jakieś nowe, nowe takie pokłady, również organizacyjne. Ja zawsze byłam świetnie zorganizowana, ale teraz to jeszcze wymaga jeszcze większej logistyki, ale też chyba pobudziło takie życiowe energie jeszcze bardziej. No i jest coś takiego, no to daje kopa, daje napęd, daje motywację gigantyczną. Ja jestem kobietą pracującą i to się nie zmieniło i taką mam po prostu naturę i myślę, że też tę naturę przekazuję mojemu synowi, to też jest ważne, prawda? Żyję w takiej rodzinie, a nie innej i po prostu no, myślę, że sam też będzie aktywny. No, jego temperament już na to wskazuje zdecydowanie. <laughs>
Naprawdę? Już tak mniej więcej widać, że...
Ja myślę, że u dwulatka już bardzo dużo widać różnych cech i widać jaki ja właśnie ten, ten temperament i jego energię. I, i no zdecydowanie ma już bardzo dużo do powiedzenia. <laughs>
No to powiem szczerze, super. Ja mam trochę starsze dzieci i też dużo mówią i mają dużo do powiedzenia, mają swoje zdanie. A jak w takim razie przygotowania do świąt?
No, na razie mamy choinkę <laughs> dużą. Faktycznie to jest ten moment, kiedy chcę synkowi pokazać już pewne rzeczy. Do tej pory to trochę nieświadomie jeszcze mimo wszystko przeżywał. To będzie, to będą takie z pewnością święta, które on już, on już zauważy te różne detale. A one są takie wspaniałe, naprawdę ciepłe i, i, i przed nami jeszcze ubieranie choinki, ale już stoi drzewko, już zawiesiliśmy lampki i, i już jak tylko wstanie, to już biegnie w tym kierunku i no, to jest coś niesamowitego naprawdę. I odprawia jakieś tańce dziwaka wokół tej choinki, fantastyczne.
A czy u Was będą takie święta bardzo tradycyjne, rodzinne, czy na przykład gdzieś wyjeżdżacie?
Nie, my zawsze spędzamy święta dość tradycyjnie, na pewno od momentu, kiedy ta, ta, ta rodzina jeszcze się powiększyła, no faktycznie celebrujemy te momenty i, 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 i ta energia rodzinna jest bardzo, bardzo ważna.
Do czego możemy Wam w takim razie życzyć?
Um, może trochę spokoju faktycznie, ale też I ja, ja w ogóle sobie życzę i, i, i- i naszej rodzinie, i państwu, i wszystkim pokoju na świecie, naprawdę. To są chyba najważniejsze święta, najważniejsze życzenia w te, e, w te święta, i, e, bo ten pokój e, na świecie przynosi też nam e, spokój i pozwala spokojnie e, żyć, myśleć o nowych tematach, inspiracjach, e, rozwoju. E, To są moje życzenia.